No nie. Jeszcze raz powiem Państwu, nie spodziewałem się, że kiedyś coś takiego powiem, ale w obronie czci i honoru majora Sucharskiego trzeba to niestety powiedzieć.
No, no to tam wiesz, no, ojciec też z takiego takiej żony służby wojskowej Torunia.
Prosiłbym o sprostowanie wtedy do tej książki ze strony pana, bo to jak najbardziej poprzemy.
Wysyłałyśmy się.
No myślę, że, myślę, że dobrze byłoby pewne rzeczy wyjaśnić. Ale to nie wszystko.
Jakiś komentarz.
Czy jest coś z Sybiraków? Czy jest coś ze Związku Sybiraków? Proszę Pani, córka kapitana Dąbrowskiego pisze, i to jest w tej książce, że jej babcia była tak szanowana, że jak ją Sowieci wywozili na Sybir, to jej specjalnie do wagonu wstawili fotel. I ona w fotelu jechała do Kazachstanu. Słyszała Pani o czymś takim? Bo mnie to, proszę Pani, powaliło, dlatego że ja znałem wiele wspomnień Sybiraków, no więc wolę się Pani zapytać. Ale to nie wszystko. Babcia wiozła ze sobą srebra rodowe do Kazachstanu i wszystko z powrotem przywiozła stamtąd.
To dziwne.
Może to jest za długa dygresja, proszę Państwa, ale jeszcze raz powtarzam. Musimy pamiętać, kto jest żołnierzem wyklętym, ale musimy też wiedzieć, kto nie jest żołnierzem wyklętym. Oficer Wojska Polskiego, najbardziej zasłużony, który idzie na służbę do tego Wojska Ludowego, wypełnia specjalne zadania w tym batalionie morskim, zadania związane z, z tymi fałszywymi wyborami, nie może być naszym bohaterem, nie można o nim mówić żołnierz wyklęty. Jeszcze raz powtarzam, w ustawie jest wyraźnie powiedziane, żołnierz wyklęty to ten, który z bronią w ręku lub w inny sposób przeciwstawia się agresji sowieckiej na Polskę po wojnie. Kapitan Franciszek Dąbrowski był daleki od tego.
Serdecznie dziękuję
Proszę Państwa, dzisiaj jest dwudziestego trzeciego marca.
Serdecznie pozdrawiam.
Ja od pewnego czasu robię taki kalendarz polski codzienny na łamach naszego dziennika, bo mnie o to poproszono. I ponieważ jest dwudziestego trzeciego marca, chciałbym Państwu, żeby odejść od kapitana Dąbrowskiego i potem wrócić do tematu, przeczytać, co powiedział dwudziestego trzeciego marca czterdziestego roku, czyli dzisiaj mamy rocznicę, co powiedział w przemówieniu radiowym prezydent Władysław Raczkiewicz, w przemówieniu radiowym z Londynu. To była, proszę, zbliżamy się do Wielkanocy. Jutro Niedziela Palmowa, a dwudziestego trzeciego marca czterdziestego roku to była Niedziela Wielkanocna. Prezydent Raczyński, Raczkiewicz powiedział tak. Tak mi się dzisiaj w tęsknionym sercu wydaje, jakbym was wszystkich widział zgromadzonych dokoła święconego stołu.
Widzę was, matki, którym Niemcy pomordowali i pokradli dzieci. Widzę was, żony, którym odwieczni wrogowie pokoju i szczęścia ludzkiego rozbili ogniska domowe. Widzę was, żołnierze, którzyście mężnie walczyli do końca w narzuconym nam nierównym boju. Widzę siwe głowy uczonych gasnące w niemieckich katowniach i twarze tych, których Moskale pędzą szlakiem sybirskim. Zimne dziś polskie domy i stół nasz wielkanocny ograbiony. Jedna tylko na dzisiejszym stole czerwieni się pisanka, barwiona krwią niezłomnych dzieci Warszawy, rycerskich obrońców Lwowa i Modlina, Westerplatte i Helu, bohaterów pobojowisk ciągnących się jak Polska długa i szeroka. Czerwieni się ta pisanka krwią patriotów, katowanych przez niemieckich i moskiewskich oprawców, krwią kapłanów, co ginęli niosąc mordowanym ostatnią pociechę, krwią chłopców, skautów, rozstrzeliwanych z okrzykiem wiary w niepodległość ojczyzny. W tym dniu zmartwychwstania ślubujemy nie spocząć, póki nie zatkniemy naszych słupów granicznych w taki sposób, by Polska już nigdy krzyżowana nie była. Prezydent Raczkiewicz pewnie nie wyobrażał sobie dwudziestego trzeciego marca czterdziestego roku, że te słupy graniczne będą wyznaczali do spółki nasi wiarołomi alianci i jeden z tych agresorów, o których tutaj mówię. To przemówienie jest o tyle ważne, że potem dyplomacja polska, rząd polski na uchodźstwie i prezydent i cała dyplomacja wystrzegała się jakichkolwiek wystąpień antysowieckich. Wystrzegali się tego, bo zakończył się, zakoń, zakończyła się współpraca między Stalinem a Hitlerem w czerwcu czterdziestego pierwszego roku, także to jest jedno z tych przemówień, gdzie zrównuje się barbarzyństwo niemieckie i barbarzyństwo moskiewskie. To jest głos Polski z czterdziestego roku. A jeśli chodzi o sprawy kalendarzowe, takie bliskie naszego dnia, to chciałem Państwu przypomnieć, że dwa dni temu minęła rocznica śmierci Walentego Badylaka w Krakowie. To jest o tyle ciekawe, że tu jest tabliczka jemu poświęcona na skwerze Kościuszki. Chyba dwa lata temu grupa ludzi.
Tam przy pompie tam, tak? Tam przy pompie, znaczy w Krakowie, ale w Krakowie jest pompa i na tej pompie jest y, y, taka tabliczka, że tam zginął ten Badylak, tak?
Przypomnij. Tak, tak, tak. Mhm. Tak, w pierwszy dzień wiosny, dwudziestego pierwszego marca osiemdziesiątego roku, Walenty Badylak, były żołnierz Armii Krajowej, w proteście przeciwko kłamstwu katyńskiemu Popełnił samobójstwo poprzez samospalenie.
Chyba tak.
Podpalił się. Bał się, że mu nie starczy odwagi do końca, dlatego zanim to zrobił, to przywiązał się łańcuchem do tej studzienki, tak żeby już nie było odwrotu. Oczywiście my jako, jako katolicy, w większości katolicy, możemy mieć wątpliwości co do takiego aktu, bo Kościół katolicki nie pochwala takich aktów, ale nie może być, nie może być wątpliwości co do tego, że to był gest heroiczny i że w związku z tym trzeba o tym pamiętać, tak? Więc pamiętajmy. A proszę Państwa, a dla mnie to jest szczególnie ważne, dlatego że ja jako chłopiec byłem świadkiem innego samospalenia. Słynne dożynki na stadionie Dziesięciolecia w Warszawie. Ja wtedy mieszkałem na wsi. Mój ojciec, ponieważ był takim yy, wtedy yy, dyspozytorem w kółku rolniczym i był bardzo szanowany na wsi. No w ogóle ojciec się specjalizował w pisaniu podań. Pamiętam, że przychodzili chłopi tam ze wsi, żeby napisał podanie. On to tak robił sprytnie, tak znał tę frazeologię, wiedział jak, jak to się robi, że w ciągu paru minut wymyślał takie rzeczy niesamowite, które się tam podobały, że ciągle mieliśmy pełno ludzi, którzy chcieli, żeby im podanie napisać. Najczęściej w sprawie umorzenia żywca, to pamiętam jak dzisiaj, bo były obowiązkowe dostawy. No i była bieda straszna na wsi, to były lata sześćdziesiąte i ojciec tam bardzo sprytnie właśnie wymyślał różne cuda, różne tam powody, dla których, dla których była prośba o umorzenie czy o... W każdym razie ojciec wpadł na pomysł, którego potem przez wiele lat żałował. Zabrał mnie do pociągu jadącego na dożynki do Warszawy. Niezapomniane. Ile ja wtedy miałem lat? Który to był rok?
Siedemdziesiąty, sześćdziesiąty, siedemdziesiąty trzeci.
Za kogo to, za kogo to było?
Czy byłem...
Za Gomułkę.
To Zagierka.
Nie, nie, to było za Gomułki.
Nie, nie, to Gomułka.
Za Gomułki?
Ja byłem wtedy młodym nastolatkiem i proszę Państwa, pociąg był w sztok pijany.
Do siedemdziesiątego roku był Gomułka.
Tam nie było ani jednej trzeźwej osoby, więc mój ojciec był przerażony, że mnie zabrał. Cuda się tam działy. Pamiętam tylko te butelki po korytarzu, które się tam ze sobą zderzały. I pamiętam, no coś strasznego. Ojciec wyszedł z wielkim bólem głowy. Nie wracaliśmy tym pociągiem, a ojciec zapłacił za bilet powrotny, żebym ja już nie musiał w tym towarzystwie jechać. Ale ja proszę, ale byliśmy w tym sektorze, w którym, w którym doszło do tego samo, samospalenia. Ja tego nigdy nie zapomnę. Ja widziałem tego płonącego człowieka. To było w odległości kilkudziesięciu kroków od miejsca, gdzie myśmy z ojcem stali. Ja tych dożynek do końca życia nie zapomnę. Ale znowu dygresja i znowu będzie tak jak z Jankiem Żarynem w Warszawie. Proszę Państwa, jutro, jutro jest bardzo ważna rocznica. dwudziestego czwartego marca, marca to rocznica śmierci rodziny Ulmów.
w Markowej. Pamiętajmy o tym. Niedziela Palmowa i rocznica śmierci rodziny Ulmów. Chciałbym Państwu przypomnieć, że na ponad dwadzieścia cztery tysiące sprawiedliwych wśród narodów świata yy, obliczono, że ponad dwadzieścia sześć procent to Polacy, czyli grubo ponad sześć tysięcy to są Polacy. A jednocześnie nam się cały czas doprawia gębę antysemitów i nam się mówi, że my wspólnie z Niemcami doprowadziliśmy do zagłady Żydów. Teraz najnowsza rzecz to nowy film niemiecki. W internecie są informacje, że Bild już właśnie pisze o tym, że Armia Krajowa to byli skrajni antysemici. O Armii Krajowej coś takiego powiedzieć.
Wspólnie z Niemcami pod nieobecność Niemców.
W każdym razie chciałbym Państwu przypomnieć, że rodzina Ulmów, mówi się rodzina rolnicza, prosta, ktoś sobie pomyśli, a ciemni ludzie nie wiedzieli, co robią i się narazili. Otóż ten Józef Ulma to był, okazuje się, bardzo mądry człowiek. On miał tylko kilka lat y, szkoły powszechnej, ale to był taki rolnik, wzorowy rolnik. On tam różne rzeczy wprowadzał na wsi. Był fotografem. To, że mamy cudowną fotografię rodziny Ulmów, to dzięki temu, że on zajmował się fotografią. Rolnik po czterech klasach szkoły powszechnej, który sam zbudował aparat fotograficzny. Niesamowity człowiek. To był światły człowiek. To był światły i mądry człowiek. Więc to nie był, to nie było tak, proszę Państwa, że przypadkiem ci Żydzi z rodziny Goldmanów i Szalów tam do nich trafili. To był świadomy wybór. Okazuje się, że już wcześniej on ratował od, od śmierci Żydów. No i dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku przyjechali po donosie ukraińskiego konfidenta Gestapo. Przyjechali i wymordowali wszystkich. Sześcioro dzieci w wieku od półtora do ośmiu lat, a siódme dziecko w łonie matki. Miało się urodzić na wiosnę tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, więc to pewnie był co najmniej szósty miesiąc. Pamiętamy, Ulmowie, cała rodzina Ulmów jest w drugiej grupie męczenników drugiej wojny światowej do beatyfikacji, czyli przysługuje wszystkim ten tytuł Sługa Boży. Pamiętajmy. Proszę Państwa, wróćmy jednak do naszych żołnierzy wyklętych.